Homoseksualizm. Być za czy przeciw? Zacznijmy od historii. Homoseksualizm jest bardzo zakorzeniony w historii ludzkości. Jak do tej pory najstarsza udokumentowana para homoseksualna pochodzi z około 2400 roku przed naszą erą. Widzimy ją na zamieszczonym zdjęciu. Knukhotep i Niankhkhnum byli pochowani w sposób podobny do tego, jak chowa się małżonków w tamtych rejonach świata. Obaj mężczyźni dotykają się nosami, co w starożytnym Egipcie oznaczało pocałunek. Ich imiona wyryte nad wejściem do grobowca można tłumaczyć jako złączeni w życiu, złączeni po śmierci. To jeden z naprawdę wielu przykładów tego, iż homoseksualizm nie jest wymysłem XXI wieku. Mógłbym również wspomnieć o starożytnej Grecji, w której związek dwóch mężczyzn był całkowicie normalny i bardzo popularny, a mężczyźni będący w takich związkach uprawiali seks z kobietami tylko po to, by przedłużyć rodzinną linię życia. Homoseksualizm jest całkowicie naturalny, występuje również u wielu gatunków zwierząt, na przykład u pingwinów, gdzie gdy samica pingwina złoży jajo i zdechnie, do samotnego samca przyłącza się inny samiec, by opiekować się jajem i później wyklutym już pingwinem. Homoseksualizm może być genetyczny. Według badań jedno z bliźniąt jednojajowych ma większy procent szans na bycie osobą homoseksualną niż osoby niespokrewnione ze sobą. Argument, że bycie homoseksualistą jest wyborem, jest kaleką. Osoby, które tak mówią, niech spróbują same się zmusić do tego, by ta sama płeć ich pociągała, a jeśli wam się uda, to może jesteście biseksualni. Chodzenie z butami do czyjegoś życia nie jest okej. Pamiętajmy, że każdy ma swoje życie, swoją prawdę, swoje zdanie i swoją dupę. Po co na przykład się ludziom tylko z powodu, że śpią z kim chcą? Interesowanie się tym jest jeszcze gorsze niż zaglądanie komuś do toalety, co tam robi. Wiele z takich osób chce tylko nie być krytykowana czy wyśmiewana za tą, jaką jest. Nie mam nic do homo, ale jak jakiś do mnie zagada, to go... Ale pójdźmy na logikę, skoro ta osoba, powiedzmy, tym razem podajmy przykład kobiety, skoro kobieta jest homoseksualna, tak, to logiczne, że będzie zarywać do innej kobiety, która też jest homoseksualna. Nie będzie się zmuszała do bycia w związku z facetem. Jestem pewien, że pojawią się komentarze: mówisz tak, bo jesteś pedałem. Jak do tej pory byłem tylko w związkach heteroseksualnych i prawdopodobnie się to nie zmieni. Więc być za czy przeciw homoseksualizmowi? Oczywiście, że za, a nawet jeśli nie przekonałem cię lub masz odmienne zdanie do mojego, jesteś homofobem czy kim tam sobie chcesz być, to bądź chociaż neutralny. Osoby o odmiennej orientacji chcą być tylko szczęśliwe, tak samo jak każdy. Jeśli Cię zainteresowałem, nagrałem taki sam film w języku francuskim, więc jeśli chcesz zobaczyć, jak kaleczę język francuski moim akcentem i błędami językowymi, to zapraszam Cię do linku w komentarzu, a także zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy.